Jezusa Chrystusa. Nikt ich nie pozbawił tego zmartwychwstania, bo praktykowali. Ale czasami mieli gdzieś tam być może wątpliwości, czy robią dobrze, czy też źle, ale na każdym filmie, gdzie jest poruszana tematyka Jezusa Chrystusa, Jego śmierci, zmartwychwstania, to też szukali jakiegoś takiego orędownictwa, takiego wsparcia. Zawsze szli do Maryi, pytali się, w końcu to był świadek narodzin Pana Jezusa, życia od młodości, od lat dzieciństwa aż po samą śmierć, aż po właściwie grób, bo to ona towarzyszyła Panu Jezusowi od narodzin aż do złożenia w grobie i do zmartwychwstania. Dlatego czasami, gdy mamy różne wątpliwości, warto sięgać do, po pomoc, zwracać się do Maryi, która nieustannie się za nami wstawia u swojego Syna i się modli. Taką modlitwą, która łączy nas żywych, ale i także tych, którzy odeszli, a takim pośrednikiem jest modlitwa różańcowa za wstawiennictwem Maryi, tej, która została sama wybrana przez Pana Boga, by Jego Syn mógł przyjść na świat.
Tylko Chrystus. Nie pogańskie tradycje. Król, nie Pan.
Zatem starajmy się zawsze szukać orędownictwa, kogoś, kto nas doprowadzi do Jezusa Chrystusa, kogoś, kto będzie naszym przewodnikiem w tejże drodze do zbawienia, takim mentorem, byśmy nie stracili, nie utracili tego celu z naszych oczu, jakim jest zbawienie. Starajmy się, ile to tylko możemy, myśleć o zmarłych, uczcić ich pamięć, naśladując ich dobre uczynki, ale także dziękować Panu Bogu za ich życie naszą modlitwą i prosić o to, że dostali się do nieba, a jeśli już tam są, to w drugim taki, drugiej takiej intencji o to, żebyśmy my mogli się tam dostać do tego nieba i ponownie się spotkać ze zmarłymi dla nas, bo oni żyją, bo Pan Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żyjących. Świętej pamięci Elżbieta, co prawda dla nas w świecie materialnym odeszła i się z nią nie spotkamy, dla świata jest już umarła, natomiast dla człowieka wierzącego, będącego mocno przy Chrystusie, trwającego w tej miłości, to ona jest dla nas żyjąca i Na nas.
Wierzący to nie religijny.
Nie my czekamy na nią, lecz ona czeka na nas pod jego miejscem. Więc teraz tylko od nas zależy, czy się z nią spotkamy, czy też nie.
Po śmierci jest tylko zmartwychwstanie. Jak Łazarz zmartwychwstał, idzie do z prochu jesteś, proch się obrócisz.
Po naszej modlitwie, po naszych ciałach, które dzisiaj się podnią, gdy ich przyjdą, czy się z nimi spotkamy, czy też nie.
A on ściemnia, ten ksiądz. Mafia Watykanu go opętała.
Niech modlitwa i Eucharystia będzie takim miejscem spotkania nas, żyjących, ale umierających, i tych, którzy umarli, ale żyją wiecznie.
Żyje król Izraela i jest w żywych sercach, nie w trupach. I w ci, co służą mafii religijnej, jako prostytutki duchowe. Iskra Prawdy z Polski.
Amen.
Rozkazują Bogu koniec panowania diabła. Gdzie dwóch się bije. Chrystus wybiera.
Pełni wiary, nadziei, które pokładamy w Panu Bogu, przedstawmy teraz nasze prośby. Módlmy się za wspólnotę Kościoła, by niosła współczesnemu światu nadzieję życia wiecznego, które nigdy się nie kończy.
Mateusz dziesięć osiem.
Ciebie prosimy.
Do pana, do pana diabła się modlą. A tu jest król na osiołku wjechał. Król Izraela. A teraz objawienie dziewiętnasty rozdział.
Módlmy się za naszą siostrę Elżbietę, która za życia pokładała nadzieję w Bogu, by teraz mogła dostąpić radości spotkania z Nim w Królestwie Niebieskim.
Robi żniwo. I robaki ją zjedzą.
Ciebie prosimy.
Jest pamięcią swego męża i rodziny. A Adama Bóg stworzył z prochu ziemi, a Łazarza wskrzesił z grobu, także nie poszła do nieba, do czyśćca.
Módlmy się o umocnienie i pociechę dla rodziny, przyjaciół, aby czerpali siłę z wiary i byli dla siebie wsparciem w chwilach tęsknoty za bliskimi.
Jest w pamięci bliskich.
Naszej opiece świętej pamięci.
A ksiądz zdradził z mafią Watykanu Chrystusa.
Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy tak bardzo skoncentrowali się na sprawach doczesnych, że zagubili sens życia, by doświadczyli łaski Bożej i odkryli perspektywę wiary, która przenosi wzrok poza horyzont doczesności. Ciebie prosimy.
Wskrzeszamy księdza. Objawienie czy Apokalipsa Świętego Jana. Objawienie, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset.
Módlmy się za nas samych, byśmy dzięki praktykowanej wierze byli zawsze gotowi na moment naszego przejścia z tego świata do wieczności.
Wskrzeszamy księdza. Pierwsze zmartwychwstanie. Jakby uwierzył, że my jesteśmy uczniami Chrystusa.
Ciebie prosimy.
Bo on jest sługą mafii Watykanu. A my możemy wskrzeszać.
Boże miłosierny Panie, życie i śmierci, którego pokładamy naszą nadzieję, Tobie powierzamy naszą siostrę i ufamy, że przyjmiesz ją w bramach Twojego Królestwa.
Uczniowie Chrystusa, apostołowie wskrzeszali. dziesięć osiem Mateusz.
Tobie cześć i chwała na wieki wieków.
Wybierajcie, bądźcie aniołami za życia, bo ksiądz was u śmierci kasę weźmie. To jest jego taki zawód. Hiena cmentarna. Musi kłamać, bo prawda jest za darmo. Tradycje, obrzędy zniesły słowo żywego Boga i czas się wypełnia. Chrystus zaprasza na wesele z Jego prawdy. Wesele baranka, Chrystus ma żonę. A ptaki zjedzą, ptaki zjedzą tych, co już ksiądz powie, że nie był kapłanem, tylko rolnikiem. Bo, bo jest to jest najemnik, on za was życia nie oddaje, on z was żyje. Rzymski Kościół powszechny nie ma wspólnego z Chrystusem, bo mają trupa przybitego do krzyża. I głoszą Pana diabła, to jest król Izraela. A Pan jest od podatku, Cezar od podatków. Jana dziewiętnaście piętnaście.
Teraz ludzie sami idą, właśnie pieniądze zanoszą do koszyka teraz.
Co?
Że już ksiądz nie chodzi, nie zbiera, tylko sami ludzie zanoszą, klękają.
No, jak chcecie być aniołami, bo ksiądz jest synem diabelskim, Dzieje Apostolskie trzynaście dziesięć i ucieka przed nami, nie chce porozmawiać. On tylko trupy będzie chował za kasę. Za życia niech wysłucha ludzi i porozmawia o prawdziwym żywym Bogu. Bóg jest jeden prawdziwy. Chrystus Król, Ojciec Nieba, Bóg Ojciec, Emanuel, Bóg z nami. Z księdzem jest mafia Watykanu i ci, co w niego wierzą.
Uciśniałby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Ciekawe, ile ksiądz on ofiarę. Jeśli Chrystus chce posłuszeństwa, nie ofiary, nie pieniędzy.
Wszechmogący Boże, daj się przebłagać naszymi darami i przyjmij swoją służebnicę do chwały Twojego Syna, z którym łączymy się w wielkim sakramencie miłości, przez Chrystusa Pana naszego.
<laughs>
Pan z wami.
Król z nami.
W górę serca.
Chrystus przyszedł.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Chrystus przyszedł dla tych, co go oczekują. Ale trzeba umrzeć dla księdza, dla polityki, dla tego świata zakłamanego.
Zaprawdę sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On się nauczył śpiewać, żeby ludzi oszukiwać. To dobra. Przymierzu.
Panie, Ty przyjął śmierć, aby nas wszystkich wybawić od śmierci wiecznej. Sam umarł na krzyżu, abyśmy mogli żyć z Tobą na wieki.
Na drzewie zielonym Mateusz, Łukasza dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, drzewo zielone.
Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając.
I ksiądz wpadnie w rękę Boga żywego. I podeptał Syna Bożego, jest synem diabelskim. Dzieje apostolskie dziesięć, trzynaście, dziesięć, ksiądz jest synem diabelskim. Podeptał Syna Bożego. Ja jestem Synem Bożym, Urszulka, córką Chrystus naszym Bogiem Ojcem w niebie. I sprawiedliwie nie będzie żył z religii, ale z wiary. A wiara jest posłuszeństwem dla Chrystusa sto procent. Mateusz siedemnaście, pięć, słuchajcie Jezusa. Tego, co Maria urodziła, a apostoł Paweł się nawrócił. Także widzialna religia nie ma nic wspólnego z wiarą, tylko robi kasę. Nie mogą służyć Bogu mamonie. Mateusz sześć, dwadzieścia cztery.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Teraz ściąga Jezusa do opłatka mąki wody.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy.
To jest szamańska ta msza szamana. A Chrystus przyszedł i się nigdzie nie schowacie przed prawdą słowem, słowa Chrystusowego, bo On jest słowem, logosem, drogą, prawdą, życiem.
To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Chrystus jest nasz Ojciec. Opłatek, no. Bierzemy do sanepidu.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy.
Apostoł Paweł tam nie był. Na wieczerzy. Można się nawrócić wtedy.
To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów.
Tutaj możecie spożywać Hebrajczyków trzynaście, piętnaście. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę pochwalną, to jest owoc warg, które wyzna Jego imię.
To czyńcie na moją pamiątkę.
Macie wychwalać Chrystusa za Króla, Boga Ojca, Zbawiciela, Nauczyciela. On jest wszystkim dla rodzaju ludzkiego, za Adama, który stracił raj, a Chrystus ten raj odkupił.
Tajemnica wiary.
Tajemnica jest objawiona, on kłamie. Rzymian jeszcze, nie? Rzymian jeszcze. Rzymian. Tajemnica jest objawiona, zobaczcie.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna.